Siemaneczko, witajcie, tu kifi, a to kolejny odcinek z Plants versus Brainrots. I słuchajcie, wczoraj był nowy update oczywiście, a my będziemy mogli już w tym momencie zrobić na pewno odrodzenie. Co potrzebujemy do odrodzenia? Potrzebujemy po pierwsze Alessio, epicki oraz, słuchajcie, Crostini dla dzieci, <laughs> cokolwiek to znaczy. Myślę, że to jest jakieś przetłumaczone dziwnie, ale potrzebujemy tych dwóch brainrotów, no i oczywiście milion. Jeśli chodzi o kasę, nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o te brainroty, no to słuchajcie, może być lekki problem, ponieważ słuchajcie, no ja nie zbierałem tych brainrotów, ponieważ mam chyba automatycznie wyłączone, słuchajcie, sprzedawanie, tak? A raczej włączone, a to są, mają być epickie, więc epickie, słuchajcie, muszę sobie zostawić. W takim razie dwa epickie, potrzebuję Alessio i Crostini <laughs> dla dzieci. Także te dwa brainroty muszą do mnie przyjść. No i teraz pytanie, gdzie one są? Gdzie one są? Czy mi takie Bombombini Gusini jest tutaj, Trailarelo Tralala, Orangutini Ananasini, Tripitroppa, Bry Bry Patapim. No jest tutaj dużo, ale czy mamy tutaj coś, co potrzebujemy? O, tu jest jakaś legenda nawet. Bottellini. Słuchajcie, Alessio, on wygląda troszkę tak, nie wiem, jak jakiś taki e, bałwan. No i słuchajcie, Crostini dla dzieci też potrzebujemy, słuchajcie. A później zrobimy sobie rebirfa oczywiście. No ale żeby zrobić rebirfa, będziemy potrzebować, słuchajcie, nasze brainroty gdzieś przenieść. Dlatego już się na drugim koncie zalogowałem. Nie wiem, gdzie jestem. O! Słuchajcie, jest tutaj. Zobaczcie go. Jest tutaj mój drugi pomocnik oczywiście. On sobie stoi na pustym koncie. On jeszcze nie wie, że dostanie niedługo giga dobre brainroty. Ale zanim to, no to słuchajcie, musimy znaleźć to, co potrzebne jest nam, żeby po prostu zrobić, słuchajcie, rebirfa. I mamy, słuchajcie, Alessio. W takim razie ja już go zacznę nawalać najlepiej, żebyśmy mieli pewność, że go zbijemy, no ale myślę, że nie będzie aż takiego problemu, chociaż zależy gdzie pójdzie, bo nie wszędzie mam dobre rozstawione i... Tak, dobra, słuchajcie, i co możemy już zrobić? Tak, potrzebujemy jeszcze tylko crostini dla dzieci. <laughs> Crostini dla dzieci, nie wiem czemu to jest tak przetłumaczone i będziemy mogli zrobić, słuchajcie, rebirfa. O, jest, crostini dla dzieci, słuchajcie. Czyli coś takiego to jest. To jest po prostu ten. Eee, crostini, no to jest, słuchajcie, croissantini coś tam, nie? Słuchajcie, to jest z croissantem coś. O, cześć Kifi. Napiszmy. Cześć, chce mi coś dać, ale słuchajcie, my teraz będziemy robić rebirfa, w takim razie ja muszę iść i tutaj zrobić trady. Przyjmijmy trade'a, chociaż naprawdę to nie wiem, co ja dostałem w sumie. Dobra, tylko ja, ja nie wiem, jak się traduje w sumie, nie? Trzymasz to w ręku i pod E. O kurczę, czyli na przykład to i pod E. Dobra, dla Kifi prezent, dobrze, ja muszę to przyjąć. Gracz musi ukończyć samouczek, okej, czy ja muszę na drugim koncie ukończyć samouczek, zanim cokolwiek dostanę. Dobra, no to słuchajcie, troszkę sobie tutaj może to potrwać. Myślałem, że będę sprytny, ale jak się okazuje, słuchajcie, no muszę przejść samouczek. Dobra, czy teraz mogę ci coś dać, czy jeszcze nie? Tak, mogę, słuchajcie, dać brainroty. W takim razie nie będziemy oczywiście dawać mu wszystkich brainrotów, no bo szkoda po prostu na to czasu, ale zróbmy sobie tak, że weźmy sobie po prostu w mój ekwipunek, załóżmy najlepsze brainroty, jakie mamy w tym momencie i będziemy stąd brać po kolei, no na przykład ten, co daje dziewiętnaście ka na sekundę. No właśnie, dziewiętnaście ka na sekundę i dajmy to do mojego drugiego konta, żeby sobie zachować te wszystkie brainroty, które dostałem od was wczoraj. No i tak samo zróbmy z resztą tutaj, na przykład ten.
Skelozzi daje mi, słuchajcie, osiemnaście przecinek siedem ka na sekundę. W takim razie, słuchajcie, biorę go sobie. To jest ten? Nie, to nie jest ten, ale ten chyba też warto dać. No trochę trzeba poprzenosić. Ja wiem, że to jest troszkę takie oszukiwanie, ale w sumie, no kurczę, szkoda mi tutaj tych wszystkich brainrotów. Nadostawałem tak naprawdę. A no słuchajcie, za chwilę będzie rebirth i co będzie? Robimy małe, słuchajcie, porządki. No dobrze, słuchajcie, nie przeniosłem wszystkich, ale jednak większość i słuchajcie, oj, co tu się dzieje? O kurczę. Dobra, robimy, słuchajcie, rebirfa. Robimy pierwszego rebirfa. jeden i osiem biliona mam, przypominam. No ale zaczynamy, słuchajcie, odrodzenie i dzięki temu w tym momencie mamy, słuchajcie, kolejne. A ja nie straciłem? Myślałem, że ja stracę, słuchajcie, brainroty, ja dlatego dawałem. O kurczę, czy ja nie tracę nawet brainrotów po odrodzeniu? Kurczę, to niepotrzebnie to wszystko przenosiłem w takim razie. Myślałem, że to jest tak jak w Steal a Brainrot, tam trzeba było przenosić. Słuchajcie, za cztery minuty zaczyna się event, a ja nie mam moich najlepszych brainrotów. Dobra, przenosimy w takim razie z powrotem to. Ale zamieszanie zrobiłem, <laughs> ale zamieszanie zrobiłem. Nie, no byłem pewny, że się traci brainroty wszystkie. A tu proszę, jednak nie. Ja wiem, że tam piszecie do mnie, przepraszam, ale ja teraz muszę to zrobić szybko, żeby zdążyć w trzy minuty. Dobra, słuchajcie, z powrotem założyłem moje brainroty, natomiast nie wiem, dlaczego mam zero na sekundę pokazane, skoro i tak zarabiam tutaj miliony tak naprawdę. No ale dobrze. To potrzebujemy do kolejnego rebirfa. W sumie mamy wszystko oprócz pięćdziesięciu milionów. Czyli co, zabiera nam tylko kasę po rebirfie? pięćdziesiąt milionów to, słuchajcie, nie jest coś e, trudnego do ogarnięcia z moimi, słuchajcie, brainrotami. Wydaje mi się, że to jest chwila, to już mamy pięć tak naprawdę. Zobaczmy, czy jest coś do kupienia w sklepie dobrego. O, jest, słuchajcie, nasiona winogronowe za dwa i pół miliona. Jak najbardziej chcę je kupić. Posadźmy je sobie gdzieś randomowo na razie. Brainrot Invasion za minutę, słuchajcie, za minutę. No słuchajcie, ja nie jestem ready, ale w sumie ile mamy kasy? Ile mamy kasy? Już mamy dziesięć baniek, słuchajcie. Jeszcze trochę i słuchajcie, kolejne odrodzenie. Dzisiaj zróbmy sobie tych odrodzeń. Ile mi się uda zrobić, tyle zróbmy. No ale zobaczmy, co za te czterdzieści sekund się wydarzy, bo to mnie ciekawi, nie? Czy ja kupię sobie jeszcze jakiegoś kwiatka? Powinienem w sumie to wiadro z wodą wziąć. Czy ja mam jeszcze jakieś wiadro z wodą? Wyposażenie. E, rośliny, nie, nie, nie. Nie będę mieć tego wiadra z wodą. Szkoda, muszę kupić, słuchajcie, żeby szybciej wyhodować tego kwiatka. E, także kupmy sobie trzy takie wiadra. Wyposażenie, będę, będzie to wiadro. Ej, gdzie jest to wiadro? Czemu nie mam tego wiadra? A jest tutaj, dobra. Słuchajcie, weźmy sobie na to winogrono, nawet kilka razy. To wcale aż tak nie przyspieszyło. Dobra, słuchajcie, zaczyna się za siedem sekund. Zobaczmy, co to będzie, co to będzie, słuchajcie. Brainrot Invasion. Tego jeszcze nie przeżyłem ani razu. O, jakaś legenda tutaj idzie. Bobrito, dobra, po pomóżmy z Bobrito. Dobra, klikajmy w takim razie Battle i zobaczmy. Brainrot Invasion. Prepare my Brainrot comes for you. Hungry, okej, czyli będą na nas szły naprawdę mocne brainroty. Ej, to miało być mocny brainrot, a tu idą jakieś nubki. Nobinini, binani, mizanini. Yy, słuchajcie, jakiegoś trade'a dostaję, wezmę, ale no jak na razie sobie daję tutaj radę, jak najbardziej. Może kupmy właśnie jakiś pistolet czy coś. Kupmy, słuchajcie, banana gun. Banana gun w takim razie. Yy, tylko gdzie ja mam ten banana gun? Wyposażenie? Banana, dobrze. Cały czas dostaję jakiś trade, ja nawet nie wiem, co ja dostaję, szczerze mówiąc. Dobra, nawalamy, nawalamy, trzeba pomagać tutaj so sobie.
Dobrze, dostaję jakieś trady <laughs> cały czas. Ja zaraz będę mieć pełny ekwipunek. Znaczy nie wiem, czy tutaj da się mieć pełny ekwipunek, ale jeżeli da się mieć pełny ekwipunek, to ja na pewno zaraz będę go mieć. No ej, no już nie daję rady tutaj. Nie mam żadnych kwiatków po tej stronie. I to jest niedobrze. Musimy kupić tam coś. Szybko. Dobra, posadźmy cokolwiek tutaj, chociaż zanim to wyrośnie, to już będzie po wszystkim, nie? Oj, przegrałem. No niestety, nie byłem na to gotowy. No miałem dużo kasy, miałem dużo, słuchajcie, brainrotów, ale jeśli chodzi o rośliny, to miałem naprawdę słabo. Kolejny za piętnaście minut. Ja się nie przygotuję na to chyba odpowiednio, ale dobra. Posadźmy ile się da. Zobaczmy, czy już mamy kasę na odrodzenie. pięćdziesiąt milionów, przypominam, trzeba było, więc mamy. Mamy sto milionów i zobaczmy. I co, teraz nie stracę w takim razie tych brainrotów? Odrodźmy się. Stracisz swoje pieniądze. Dobra, czy ja myślałem, że to jest tak jak w Steal a Brainrot, że tracimy wszystkie brainroty. Dlatego ja to wszystko przekładałem na drugie konto. A to widać, że niepotrzebnie wszystko. Dobra, o, kolejna platforma za siedem i pół miliona. Dobra, to już się robi fajne. I kolejne odrodzenie, słuchajcie, nawet już mam na odrodzenie wszystko, tylko potrzebujemy sto milionów. To bez problemu. Zróbmy sobie, mówię, ile da się tych odrodzeń, żeby po prostu jak najbardziej sprogresować w tej grze, no bo ja dostałem naprawdę mocne brainroty, wydaje mi się, na start, więc wykorzystajmy to, wykorzystajmy to jak najbardziej. Niestety nie wiem, zbugowało się to pokazywanie, ile mam na sekundę, więc spróbujmy to może e, jeszcze raz załóż najlepsze brainroty kliknąć. Czy teraz mi będzie dobrze pokazywać? Tak, dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy, słuchajcie, na sekundę. No i oczywiście kupujemy kolejne pole, bo na pewno, na pewno się opłaci. I za piętnaście milionów mamy kolejne. Więc piętnaście milionów, słuchajcie, cyk, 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 zaraz będzie. On sam mi zarabia pięćdziesiąt sześć ka na sekundę. Cerbirino Hot Doginio. Dobra, to jest mocne, to jest mocne. piętnaście milionów, kolejna platforma. W takim razie, słuchajcie, idziemy do ekwipunku, załóż najlepsze brainrots i niech tutaj zarabiają jak najwięcej. Dobra, zobaczmy, jak działa ten bananowy pistolet w ogóle, nie? O, dobra. Zobaczmy tutaj to, crostini dla dzieci tęczowy. Ej, tak szczerze, to tak średnio bije, to już lepiej tą pałką bić. Chyba że ten bananowy pistolet to w ogóle co innego ma robić. Co on ma robić? Aha, sto damage'a niby, no to w sumie nie tak mało. No niektóre brainroty jeszcze dadzą radę się tutaj przecisnąć, no bo mówię, z tymi roślinami u mnie jest słabo, ale no kurczę, nie ma nic ciekawego w sklepie. Może zrobimy jeszcze parę rebirthów i dopiero. No nie będę kupował chyba tych tanich takich, nie? Ra- raczej poluję już w te drogie. Dobrze, możemy też oczywiście posprzedawać te brainroty, których nie używamy. Chcę sprzedać moje mózgi. Aha, to wszystkie sprzedaję. Okej, dobra, to wszystkich to ja nie chcę sprzedać. Aczkolwiek trzeba przyznać, że narobiło się ich tutaj naprawdę całkiem sporo. Dobra, wszystko po kolei będę sobie sprzedawał, bo potrzebowałem wcześniej tych epickich do, e, słuchajcie, rebirtha, teraz już ich nie potrzebuję, w takim razie mogę je posprzedawać. Zawsze troszkę gotówki wpadnie, chociaż to są małe pieniądze w porównaniu z tym, co zarabiamy na sekundę tak naprawdę. No ale coś muszę z tym zrobić, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, czy już będzie sto milionów. Uwaga, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć. No i jeszcze sto do... Jeszcze braknie, jeszcze braknie, słuchajcie. Braknie dwadzieścia milionów, ale to jest dosłownie za chwilę. Moglibyśmy kupić kolejną platformę, ale nie wiem, czy nie lepiej zrobić sobie od razu odrodzenie tutaj i mieć, słuchajcie, pięćdziesiąt procent więcej pieniędzy, pięćdziesiąt procent więcej szczęścia i silniejszy <laughs> nietoperz, silniejszy nietoperz, no czyli silniejszy po prostu kijek, tak? No ale dobra, dziewięćdziesiąt jeden milionów, słuchajcie, sto milionów i robimy odrodzenie. No ten tutaj potwór zarabia zdecydowanie Najwięcej, pięćdziesiąt sześć ka na sekundę. Nie mam nic, co by było nawet blisko tego, nie? Słuchajcie, mam tu jakieś trzynaście ka i tak dalej, dziesięć, ale pięćdziesiąt ka na sekundę to jest jakieś chore, nie? Jest sto milionów, słuchajcie, robimy w takim razie odrodzenie i dokładnie tak, słuchajcie, sto pięćdziesiąt milionów na kolejne odrodzenie. Oprócz tego potrzebujemy boskiego tralalelo tralala, czego nie mamy. A jako że nie będziemy już potrzebować, słuchajcie, legendarnych i mitycznych, to zostawmy sobie je na odsprzedanie od razu, żeby tutaj nie zaśmiecać mojego ekwipunku <laughs> jeszcze bardziej, chociaż jest bardzo zaśmiecony. No i załóżmy, słuchajcie, jeszcze raz najlepsze brainroty, przeładujmy, może coś się zmieniło, słuchajcie, trzysta sześćdziesiąt ka na sekundę, okej, zmieniło się, a jeszcze możemy kupić tą platformę za chwilę, więc to sobie robimy, dwadzieścia pięć milionów wydajemy na platformę. No i słuchajcie, żeby zarabiać jak najwięcej. Ej, fajnie, tutaj naprawdę poszło to nieźle. Dziękuję wam za te wszystkie podarki, bo to dzięki wam w ogóle tak to szybko idzie. dwadzieścia pięć baniek, cyk. Kolejny, słuchajcie, e, brainrot może zostać założony, więc załóżmy. I kolejne za pięćdziesiąt milionów możemy kupić. To jest też do zrobienia. Mamy już pięćset tysięcy na sekundę. Niedługo dojdziemy do miliona na sekundę. To będzie naprawdę fajny moment. No ale boski tralalelo tralala. Nie wiem, czy nam się uda go pokonać, nawet jak się tutaj pojawi. Na razie go nie widzę nigdzie. Nakupuję jakichś roślin jednakże, żeby tutaj dawały sobie radę chociaż z tym, co, co my tutaj mamy. Także zas-, zasadźmy rośliny. Cyk, jedna roślinka i... A więcej roślinek nie mam. Gościu, daj mi jakieś nowe roślinki. Jakieś nowe, mocarne rośliny. Mogę zapłacić ci nawet miliony, tylko daj mi rośliny. Cyk, tutaj jeszcze posadźmy owoc smoka, tutaj... Wszędzie gdzieś posadźmy, gdzie możemy. Nasiona dyni jeszcze mam. Jak użyć tej butelki z expem? Tralalelo tralala, to jest on? Nie, to nie jest to tralalelo tralala, bo to jest orka, a nie rekin. Dobra, zapytajmy na czacie, czy ma ktoś... Ma ktoś boskiego tralalelo? Gisia z czołgiem w ogóle tutaj. Pozdro w ogóle dla was, bo widzę, że są tutaj widzowie. Jest i Gisia. E, Kifi fan. Pozdrowienia dla ciebie w takim razie na filmie. O, tralalelo tralala, tęczowy. Boski ja potrzebowałem. Potrzebuję boski, a to jest, widzę, tęczowy. A jest, okej. Dobra, bo to jest tęczowy i boski. Dobrze, to będzie chyba to w takim razie. No i proszę, wystarczyło zapytać. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. Dobrze, w takim razie co? Możemy zrobić kolejnego rebirfa, sto pięćdziesiąt milionów i robimy, słuchajcie, rebirfa. Ile zbierzemy tutaj? Zobaczmy. Jest sześćdziesiąt milionów. Na razie nie kupujemy platformy, bo zbieramy, słuchajcie, na rebirfa. sto milionów będzie, ale sto pięćdziesiąt, no jeszcze chwila, jeszcze chwila i sto pięćdziesiąt milionów. Także naprawdę mocno. Ja mam naprawdę tyle rzeczy w ekwipunku, że ja nie wiem, nie wiem. Dlatego dobrze, że jest, słuchajcie, to zakładanie najlepszych, słuchajcie, brainrotów, bo tak to bym się naprawdę pogubił tutaj. Zanim bym coś znalazł, to by to trwało godzinami. Ale słuchajcie, ewidentnie warto było zapytać <laughs> o tego, słuchajcie, boskiego tralalero tralala. No bo jak najbardziej dzięki temu będziemy mogli zrobić tego rebirfa, a tak to to nie wiem, czy by nam się udało i nie wiem, ile by to zajęło, także dziękuję wam, widzowie, naprawdę jesteście mega pomocni, fajnie się gra w tę grę, jak się dostaje od was tyle rzeczy. <laughs> Naprawdę, niesamowite. Dobra, sto pięćdziesiąt milionów, chwila, moment i powinny być. sto czterdzieści trzy, sto czterdzieści cztery, dobra, będzie sto pięćdziesiąt. Mamy sto pięćdziesiąt, mamy, słuchajcie, sto pięćdziesiąt i robimy kolejne odrodzenie. I znowu pięćdziesiąt procent więcej pieniędzy, pięćdziesiąt procent szczęścia. I teraz co? Potrzebujemy tajemniczego, szalony nie wiem co to jest, Pizaone oraz tajemnicze Los Tralileros. No i czy my mamy cokolwiek z tego? Nie mamy nic. I tu już mi się wydaje, że może być lekki problem, żeby dostać takie, słuchajcie, brainroty. Dlatego na razie skupmy się na kupnie kolejnej platformy za pięćdziesiąt milionów e, i po prostu zarabianiu jak najwięcej kasy, a przy okazji polowaniu, słuchajcie, na lepsze rośliny. Ale dzisiaj i tak zrobiliśmy mega progres, dziękuję wam. Słuchajcie, pierwszy rebirth i od razu kilka kolejnych rebirthów poszło, także naprawdę szybko to poszło. Ile mamy w ogóle kasy na sekundę teraz? Właśnie, zobaczmy sobie kasę na sekundę. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy na sekundę, ale wydaje mi się, że jak to przeładujemy za chwilę, e, to będzie jeszcze więcej. Tylko jeszcze zbierzmy sobie pięćdziesiąt milionów, e, co by było na nową platformę, tak? I teraz potrzebujemy rzadkość tajemnica. To już jest rzadkość, czy ja mam kogoś z rzadkiem tajemnica? No to jest na przykład brainrot rzadkości tajemnica, czyli to są już naprawdę, naprawdę mocne brainroty tutaj. Czy tutaj idą jakieś tajemnice w ogóle? No na razie nie, rzadkie tutaj idą, nawet legendarne dziś widziałem, ale tajemnicze ciężko, ciężko, żeby tutaj szły. To jest raczej rzadki brainrot. Ale dobra, słuchajcie, kupujemy tą platformę za pięćdziesiąt baniek i następna jest za siedemdziesiąt pięć, ok? A jak sobie założymy teraz najlepsze brainroty, to ile będziemy zarabiać? Słuchajcie, sześćset dwadzieścia cztery tysiące dolarów na sekundę. Myślę, że w następnym odcinku bez problemu uda dobić się nam ten magiczny milion na sekundę, a kto wie, może i nawet więcej. Dlatego oglądajcie, a ja żegnam się z wami i pamiętajcie, filmiki codziennie na kanale tu kifi. Elo!